Hejka! Cześć! Witamy się z Wami w kolejnym vlogu. Wybieramy się właśnie na spacerek, tak? Jest godzina trzynasta, także trochę dnia za nami, ale sprzątaliśmy, ogarnialiśmy się, tak? Jedliśmy, tak? Antoś ogląda Pepe, tak? Tak, tak, na wszystko tak. Wypraliśmy poduchy. Kupiliśmy wczoraj, kupiliśmy, w sumie okazało się, że dostaliśmy ją tak naprawdę za darmo, kanapę w końcu. I wypraliśmy wszystkie pokrowce na nią. Ja dzisiaj jeszcze prałam poszewki z poduszek, tak? Także suszy się i będziemy ją ubierać, bo już jest prawie sucha. Ale pierwsze idziemy na spacerek. A co tobie się dzieje? <laughs> I pójdziemy do sklepu po jakieś pyszności, tak? I na plac zabaw. Taki tutaj malutki plac zabaw między blokami, tak? Później wrócimy, zrobimy sobie jakiś obiadek, tak? Jakąś zupkę, prawda? Na szybko. Tak, zrobimy sobie dzisiaj obiadek i będziemy sobie odpoczywać, bo weekend, prawda? <laughs> Hej. Tutaj jest Antoś. Cześć! Tak więc posiedzimy sobie w słoneczku, tak? Pobawi się Antoś w piaseczku, porobi baby. Wiatr zawiał i o mało nie dostał piaskiem w oczy Antoś. Nie wiem w ogóle, czy mnie słychać, ponieważ na tej budowie jest tu tak głośno, że aż robi się nieprzyjemnie. Ale nie było, ale tak jak mówiłam, nie był dwa dni już na zewnątrz, to troszeczkę posiedzimy. A potem wrócimy znowu do domu, ubierzemy tą kanapę, bo już powinna wyschnąć i coś sobie tam poogarniamy jeszcze. Pobawimy się może piaskiem, prawda Antoś? Pobawimy się też w domu piaskiem kinetycznym. Tak? Porobimy baby kolorowe w domu. Zamek wybudujemy jakiś czy coś w tym stylu. Antoś lubi się tym bawić, co prawda mama ma po tej zabawie bardzo dużo sprzątania, ale czego się nie robi dla dziecka.
I yy, myślałam, że jeżeli Antoś zaśnie, to ja sobie też coś porobię, coś pooglądam, posiedzę sobie, wypiję jakąś kawę i myślę, że pójdzie spać. Że po tym spacerze teraz zrobi się trochę senny, ze względu na to, że bardzo wcześnie poszedł wczoraj spać, o północy już się przebudził, no i już ten sen był taki niestabilny, już nie był taki spokojny, bo Antoś był wyspany, bo zasnął przed dziewiętnastą, wypił mleko i zasnął. Ze względu na to, że nie miał drzemki, wstał też wcześnie i to wszystko złożyło się na ten niespokojny później sen, prawda? Bo nie było już ochoty na sen.
Mama. Uś.
Są tam dzieci? Tam jest przedszkole. Chciałbyś chodzić do takiego przedszkola? Chciałby chodzić do przedszkola. Zostawałbyś z dziećmi w przedszkolu? Antoś? Zostawałbyś? I z panem? Co? Bawiłbyś się? Ale mamy by nie było. <laughs> Jak mu łóżko wystaje. Ale mamy by tam nie było. To nic? To nic, prawda? Chciałbyś iść tam do przedszkola? Nie, no na razie nie pójdziesz. Mama chciałaby, żebyś już się dobrze komunikował, jak pójdziesz do przedszkola, wiesz? A nawet nie wiem, czy będę chciała go wysyłać do norweskiego przedszkola, choć, chociaż nie mówię nie, bo różnie to bywa, różnie się może poukładać i może jeszcze Antoś pójdzie do takiego przedszkola. Z jednej strony chciałabym go wysłać, bo miałby kontakt z swoimi dziećmi, ale z drugiej ja i tak z pewnych względów nie wybieram się na razie do pracy. Poza tym ciężko jakąś taką stabilną yy, pracę dobrą dla kobiety tutaj. Chociaż coś by się pewnie znalazło. Będę na razie czekać, bo może coś się ogarnie. Wtedy zobaczymy. A poza tym na przedszkole i tak trzeba tro- troszeczkę tutaj poczekać, więc zobaczymy. Hejka! My wróciliśmy ze spacerku. Antoś ogląda sobie Pepe, ja będę przygotowywać mu coś do jedzenia. Ale e, przychodzę do domu i mój telefon łączy się z Wi-Fi. No i dostaję powiadomienia z Facebooka, z Instagrama. No to wchodzę na Instagram, a tam komentarz pod moim zdjęciem o treści sub for sub.
Pa.
W ogóle nie wiem, jaki jest sens dawania sobie subskrypcji za subskrypcję.
Dawać komuś suba tylko dlatego, że on y, też kliknie subskrybuj, totalny bezsens. Nie widzę w tym nawet odrobiny sensu, y, żeby kliknąć subskrypcję pani, tej pani, która mnie o to poprosiła. Y, po pierwsze, w ogóle nie rozumiem, o czym mówi, bo nie znam języka, w którym się porozumiewa, a jest to norweski.
Oś.
Po drugie, subskrybuję tylko kanały, które mi się podobają, które uważam za wartościowe, które, które chcę oglądać, z którymi chcę być na bieżąco, a nie, że dam kobie, kobiecie subskrybuj tylko dlatego, że wow, ona mi da subskrypcję i będę miała teraz dziewięć. Totalny bezsens. Ja w ogóle nie jestem tutaj po to, żeby dostawać jakiekolwiek subskrypcje. Mnie to cieszy. Uważam, że Antoś będzie miał e, fajną e, pamiątkę, jak dorośnie, jak będzie to oglądał, to, e, to wrócą może jakieś wspomnienia, to zapiszą się w jego pamięci jakieś wspomnienia. W ogóle on e, bardzo lubi oglądać te vlogi, które do tej pory nakręciliśmy, także nie, nie zrobię tego, nie dam tej pani subskrypcji i, i nie dam nikomu subskrypcji za subskrypcję, także bez sensu w ogóle je, dla mnie w ogóle ta idea, o ile można to tak nazwać, jest y, totalnie bezsensowna. I jeżeli mnie ktoś ogląda, kto ma kanał i ktoś się w, co, w coś takiego bawi, nie róbcie tego. Robicie coś, co w ogóle nie ma sensu. Coś, nie wiem, mi to w ogóle nie daje żadnej satysfakcji. Mi nie daje nawet satysfakcji, że mój brat dał mi suba, bo, bo dał mi go tylko dlatego, że jest moim bratem.
T. Dadu.
Cieszą mnie subskrypcje z zewnątrz yy, i, i jeżeli one będą, to będę się bardzo cieszyć. Jeżeli ich nie będzie, też będę nagrywać, będę to robić dalej. Dla siebie i dla Antosia.
Oka.
Cieszy mnie to. Antosia też to cieszy.
Koka.
Prawda? Cieszy cię nagrywanie filmów? Antoś?
T.
Tak? Tak, powiedział, że tak. Ogląda sobie Pepe, a ja zabieram się, zrobimy sobie spaghetti. Tak? Zjesz spaghetti?
T.
Tak, tak, tak. Dzisiaj mamy dzień na tak. W ogóle zazwyczaj jak y, zwracam się do Antosia i o coś go pytam, to mówię mu tak, tak, żeby mi odpowiadał. Y, ale przez to dobrze się komunikujemy, przez to dobrze się rozumiemy. Antoś odpowiada zazwyczaj na większość pytań, które mu zadaję. Gorzej z wypełnianiem poleceń, ale myślę, że na to jest jeszcze za mały. Próbuję angażować go w zbieranie klocków. Oczywiście razem sam z, od siebie, czy nawet jak go poproszę, tego nie robi. Ale jeżeli y, widzi, że ja zbieram, to mi pomaga. Pomagasz mamie sprzątać zabawki, tak? Antoś?
Ogląda Pepe, nie będę mu przeszkadzać. Yy, więc no, może się odezwiemy jeszcze, a może i nie, a może zakończymy tego vloga. Zobaczymy, jak się ten dzień potoczy, tak? O, Titi. A ty pójdziesz spać?
T.
Pójdziesz spać?
T.
Cześć. Bawiłeś się? Na placu zabaw? Fajnie było?
B. B.
Baby robiłeś, tak? Jakie duże?
C.
Takie duże. I zamek budowaliśmy, tak? Tak. Zjadłeś ciasteczko, prawda? Kupiliśmy ciasteczka. Pokażę wam, o takie, Tom i Jerry. Ym, takie herbatniczki. Kruche, takie kruche, ale herbatniki. Tak bardziej kruche przypominają. Ale bardzo fajne. Wafelki ryżowe. Antosiowi ostatnio smakowały od święta maomaoam. Antoś lubi gumę rozpuszczalną, ale nie mieli dużo. I kakao. Kupiliśmy kakao. Żeby do śniadania było takie urozmaicenie, bo zazwyczaj Antoś pije albo wodę, czasami z jakimś sokiem rozcieńczoną, yy, albo najlepiej, najlepiej pije wodę, albo rumianek z miodem, tak? Jeżeli chodzi o herbaty. Yy, zdarzy się od czasu do czasu, ale to zdarzało się w Polsce, że kupię mu soczek w kartoniku. No i yy, stwierdziłam, że na śniadanie może w sumie pić też to kakao. Też nie codziennie, bo wiadomo, to jest sam cukier. No kupiłam takie słodkie, nie to zwykłe. A, bo myślę, że tego zwykłego nawet by nie chciał. Damy po obiedzie, dobrze? Dostaniesz jedną gumę po obiedzie. Na długo nam starczą tę gumę, całą paczkę. Mama. Chyba że mama zje, bo mama lubi słodkie. Dobra, uciekamy. Na razie.